W każdej plotce jest ziarnko prawdy i na pewno coś było na rzecz.
Panie trenerze, stęskniony za ławką trenerską, za taką zwykłą trenerską robotą z piłkarzami?
Dzień dobry. Na razie to stęskniony za niektórymi osobami, których nie widziałem. Mam nadzieję, że dzisiaj zobaczę na tej świetnej imprezie, bo ta gala jest takim świetnym eventem i spotkaniem środowiska przede wszystkim i cieszę się na obecność tutaj i szczególnie, że jestem w gronie nominowanych, no to już w ogóle. A czy za ławką? Nie no, takiej tęsknoty nie ma, spokojnie się przygotowuję i w odpowiednim momencie myślę, że wrócę.
Sporo mówiło się ostatnio, takie pojawiły się plotki, że trener mógłby zostać selekcjonerem reprezentacji Łotwy. To kompletne banialuki, czy coś było na rzeczy?
No, w każdej plotce jest ziarnko prawdy i na pewno coś było na rzeczy, natomiast no nie chciałbym o tym mówić, bo jeżeli druga strona jakby nie uzewnętrznia specjalnie tych informacji, to ja nie czuję się upoważniony, szczególnie, że sytuacja się potoczyła tak, a nie inaczej.
A to jest tak, że oferty spływają do pana, jest w czym przebierać, czy na razie jest spokój?
No wie pan, te wymagania też są duże, to nie jest tak, że codziennie jest jakaś konkretna oferta, ale jakby zainteresowanie ogólnie jest nie powiem, że spore, no jest po prostu, cały czas coś się dzieje, natomiast no trzeba to też odpowiednio selekcjonować i te informacje, które przychodzą, ich wiarygodność i też jakby projekty, które mnie by interesowały.
Były jakieś propozycje dziwne z krajów typowo egzotycznych?
Oczywiście, że tak, no to jest nieuniknione.
Jakiś przykład?
Nie, nie będę tutaj podawał przykładów, no bo tak jak mówię, no nie chciałbym tam tych kulisów odsłaniać, kiedy druga strona tego nie robi.
Na pewno pan śledzi Ekstraklasę i Raków Częstochowa oczywiście. Czy Raków obroni mistrzostwo pana zdaniem?
No, uważam, że ma na to duże szanse, aczkolwiek nie będzie to prosta sprawa, bo w chwili obecnej według mnie jest 6 kandydatów od długiego czasu. Nie było aż tylu. Śląsk przewodzi, wszystkie karty w jego rękach.
To dobrze dla ligi, że jest aż 6 kandydatów, a nie 1, 2?
To zależy, jak się na to patrzy, prawda? Z jednej strony każdy mówi, że liga jest atrakcyjniejsza, natomiast no, kwestia później co dalej, jaka drużyna wygrywa, co w pucharach, jaka kontynuacja projektu i trzeba spojrzeć na to z dwóch stron.